Panie generale?
Nie daj się naprawiać hałastrze cienkoszych łysiejących wodzów. Nie proś, nie melduj, nie awanturuj się, nie ukosz, nie płaszcz, nie pełzaj.
To jest, panie generale.
To jest pańskie biurko.
Wasze, ja przy nim tylko pracuję.
Proszę otworzyć sejf.
Zgodzi się pan, że wojskowe służby informacyjne były organizacją przestępczą, która w całym okresie istnienia nie złapała ani jednego rosyjskiego szpiega?
Nie zgodzę. Złapanie szpiona to porażka. Sukces to przewerbowanie szpiona, żeby pracował w przeciwną stronę.
Czyli potwierdza pan moją tezę?
Nie potwierdzam. Wykonywałem rozkazy przełożonych w ramach ustawy na prawie, którego nie złamałem.
Czy może mi pan podać listę zwerbowanych rosyjskich szpiegów?
Mogę, ale potem będę musiał pana zabić.
Słyszał pan, panie prokuratorze?
Obowiązuje mnie dośmiertna tajemnica państwowa, z której nikt mnie nie zwolnił. Chce pan te nazwiska?
Dzięki bohaterstwu rosyjskich żołnierzy, ale także dzięki wsparciu.